Okres świąt wielkanocnych to nie tylko czas budzącej się do życia przyrody i przeżyć religijnych, to też okazja do rodzinnych i towarzyskich spotkań. Blisko pięciuset mieszkańców gminy Kikół w minioną sobotę zasiadło przy wspólnym wielkanocnym śniadaniu.
Tradycyjnie spotykamy się zawsze przed Bożym Narodzeniem, przed Wielkanocą z naszymi mieszkańcami, tymi mieszkańcami, którzy są w jakiś sposób no jak gdyby odizolowani. Oni nie są odizolowani, ale są to osoby starsze, osoby czasem upośledzone, czasem mające również problemy alkoholowe. Te wszystkie osoby chcemy zawsze tutaj zebrać, żeby wspólnie z nimi no, przed Bożym Narodzeniem odbyć to Wigilię, a w tej chwili to słynne, czy takie powiedzenie jajeczko, spotkanie takie, czyli inaczej mówiąc śniadanie wielkanocne.
Świąteczne życzenia mieszkańcom gminy tradycyjnie złożył Krzysztof Baranowski, starosta lipnowski.
Miło się spotkać z emerytami, rencistami. Jest ich sporo, wielu. Czekają na ten dzień, bo jak już rozmawiam z nimi, to nie daj Boże, żeby tego nie zorganizować. Wtedy byśmy podpadli razem z panem wójtem. I myślę, że jest to dobry zwyczaj, prawda? Należy go kontynuować. Mamy okazję złożyć sobie życzenia na święta, porozmawiać, spotkać się. Miło, naprawdę miło zawsze, każdego roku.
Dla Kikolan te spotkania mają ogromne znaczenie.
I takie oderwanie od, od rzeczywistości, nie? To jest coś, na co czekamy. Tak samo na jajeczko, jak na opłatek. Lubimy się spotykać w takim gronie.
Oderwanie się od codzienności. Poznać kogoś, zobaczyć. To wszystko. Mieszkam sama, to do, usta do kogoś roztworzyć, to mnie cieszy.
Jest to miłe, bo nie mam dzieci, tu nie mam męża, także no przyszłam. Przyszłam, żeby to jakoś, wie pani, tą Wielkanoc spędzić, nie? Nie zupełnie wie, ale później będę sama.
Jestem samotna, znaczy i ten, no to tak spotkamy się w gronie wszystkich i ten, no tak wie pani, no mile jest tak z kimś być razem, niż samemu siedzieć w domu.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie postępują, robią wszystko towarzystwo to i bardzo mi się to podoba, takie piękne. Sąsiadami, z koleżankami, z kolegiem, wszystko kolegów, wszystko starosta, wszystko to wszystko ładnie, pięknie ksiądz, proboszcz, wszystko wójt, to wszystko ładnie, to pięknie bardzo jest.
Jajeczko jest, nie? To chodzę, zawsze chodzę. Bardzo ładnie.
Można się zobaczyć właśnie z towarzystwem, nie? Bo tak to nigdzie nie chodzę, bez nóg jestem.
Mnie się to podoba, bo się widzi z tymi ludźmi, co już ich się nie widziało, nie? To teraz można się spotkać. Bardzo podoba mi się to spotkanie. Powinno być tak zawsze.
Nie mam nic przeciwko takiej tradycji, bo przynajmniej spotkamy się tutaj w większym gronie, porozmawia się. Uśmiech przynajmniej prześlę, choć na odległość, ale to zawsze coś.
Z jajeczkiem wielkanocnym z mieszkańcami Kikoła podzieliła się również Aneta Jędrzejewska, członek zarządu województwa.
Rzeczywiście w naszym powiecie chyba od Kikoła uczą się inne również gminy, bo w tym roku chyba po raz pierwszy takie spotkanie odbyło się również w Chrostkowie, w gminie Chrostkowie, sąsiadującej gminie. Jest to, jest to coś niezwykłego, to, że ludzie w takim szczególnym okresie mogą przyjść, mogą się spotkać, mogą porozmawiać, a myślę, że tym osobom starszym właśnie najbardziej tego brakuje. Ja tutaj władzom gminy, panu wójtowi, panu staroście, księdzu proboszczowi gratuluję właśnie tej inicjatywy.
Na spotkaniu wielkanocnym w Kikole pojawił się również zajączek z drobnymi upominkami.